Trawnik wygląda, jakby był strzyżony nożyczkami. No, jest naprawdę cudnie. A tutaj jesteśmy w Borszy i zaczynamy powoli podjazd na przełęcz Prislop. tysiąc czterysta szesnaście metrów nad poziomem morza. Te góry to Maramuresz. E, bardzo sympatyczny podjazd, e, tylko dość męczący, bo jest długi. Nie jest bardzo nachylony, ale jest długi. To jest taka osada zrobiona nad Borszą. Mm. Narciarska osada. Co ciekawe. Znaczy jest tam, jest tam ośrodek narciarski. A tak nocowaliśmy pod Prislopem. Znaczy zastała nas noc, no to rzuciliśmy się spać gdzieś z boku drogi. Tu są tylko dwa namioty. Normalnie obóz cały miał trzy namioty. Ale Paweł stwierdził, że on zostaje trochę niżej, przy źródle, że on się tam umyje, że się wyśpi dobrze, a potem rano przeklinał, że tam został, dlatego że całą noc jeździły jakieś samochody i go budziły. A on był dokładnie tak na, na serpentynie, na, na szczycie serpentyny. Także nie, nie było to, nie była to najlepsza lokalizacja. O, rano. Tak, po takiej drodze się dzień wcześniej tarabaniliśmy do góry. Z rowerami ciężkimi naprawdę nie polecam. Tutaj dalej podjazd. Co ciekawe, to potem złośli, byliśmy tak wkurzeni trochę na siebie, bo trochę nad miejscem, w którym spaliśmy, był taki nieskończony jeszcze dom drewniany i w nim można by się spokojnie rzucić, on nawet ogrodzony nie był. A, było, minęło. Ta droga tam, którą widać, to jest droga, którą jechaliśmy chwilę wcześniej. A tu dojechaliśmy i do, mm, i do Prislopa, do Przełęczy i do monastyru. Też o tej nazwie Prislop. Na tej przełęczy spotkaliśmy Polaków, um, których to wcześniej spotkaliśmy w Borszy pod supermarketem, robiliśmy zakupy. E, Patrzymy, jakiś samochód na opolskich numerach. No to poczekamy, zobaczymy, kto, kto do tego samochodu przyjdzie. Przyszło takie mm, sympatyczne młode małżeństwo, pogadaliśmy z nimi chwilę, oni się potem gdzieś ulotnili. Potem spotkaliśmy ich właśnie na Prislopie. Mieli bardzo ciekawy system wycieczkowy w góry, to znaczy przyjeżdżali gdzieś, zostawiali samochód, wychodzili na dwa trzy dni w góry i wracali po ten samochód później. I mówili, że tak tydzień jeżdżą, nikt im nic z samochodem nie zrobił. Jest dobrze. No, na Prislopie spędziliśmy trochę, dlatego że Paweł podjeżdżał, um, podjeżdżał przełęcz do końca na głodnego, to znaczy dwa, dwa Twixy czy Snickersy zjadł i tyle. No to, to nie jest takie znów. Mm, to jest, no uważam, że to jest y, głupota, żeby tak robić, ale ja mu to powiedziałem szczerze. A potem po zjeździe dojechaliśmy do miejscowości Kirlibaba. Paweł był w tej miejsc- był w tej miejscowości i wszedł do tej cerkwi a dwa lata wcześniej bodaj i mówił, że tam nie było żadnych malowideł, że ściany były po prostu białe.
My przyjechaliśmy i gość, który tam coś zajmował się malowaniem, kończył historię tej parafii, czy, czy tam, nie wiem jak to określić, przy, przy wejściu. Po prostu każdy centymetr kwadratowy był pokryty malowidłami. Są naprawdę niesamowici. Bardzo wytrwali. A tu następna przełęcz tego dnia, przełęcz Metakanisz. Aha, w Kirlibabie jeszcze padło stwierdzenie, że jedziemy do polskiej wsi na Bukowinie Tatrzańskiej. Nie, tatrzańskiej, może rumuńskiej. No i po drodze właśnie była ta przełęcz. Z pięknym asfaltem. Naprawdę zjeżdżało się świetnie. Jak tam gdzieś zatrzymałem się i czekałem, bo robiliśmy sobie zdjęcia, jak to było określone, mijankowe. No znaczy właśnie jedna osoba zostawała gdzieś na górze, jak był dobry widok na drogę, reszta zjeżdżała i miała robione zdjęcia w ten sposób. To jest bodaj Szymon, ale nie jestem pewny na tym zdjęciu tam. A ja tam właśnie gdzieś wyczaiłem takie ładne miejsce, zatrzymałem się i podchodzi do mnie dwóch robotników. Cigaret? Cigaret? No, także no, wytłumaczyłem panom delikatnie, że sorry, ale no cigarette, sportsman i poszli sobie, na szczęście. No. To jest dalej zjazd z Metekanisz. To jest droga, droga międzynarodowa nawet i widzicie, co tam na środku, na dole zdjęcia jest. No. Także są takie obrazki, można spotkać, że jakiś super wypasiony Mercedes wyprzedza zaprzęg konny z jakimś takim wygłodzonym koniem. Rumunia to jest kraj naprawdę potężnych kontrastów. To, to jest bieda, że piszczy a miejscami, a jest takie bogactwo też, że no, ludzie chyba w pieniądzach pływają. I dojechaliśmy do tej Kaczyki. Um, tam znaleźliśmy dom polski, bo w zasadzie po to tam jechaliśmy, że, że tam jest dom polski. E, przespaliśmy tam nockę za pięć euro. E, jeszcze najpierw był problem, bo no fajnie był wystawiony numer pani, która się tym domem polskim opiekuje. E, tylko że niestety nie było numeru kierunkowego do Rumunii. Co z polskiego numeru no, generuje pewien problem. I dzwoniliśmy po różnych ludziach, żeby nam znaleźli jakiś numer kierunkowy do Rumunii, coś tamtego. Aż w końcu potem Damian wpadł na pomysł, że przecież my dostaliśmy es em esy roamingowe z informacjami o, o ambasadzie i o namiarach na ambasadę i stamtąd można sobie wyciągnąć. Tak zrobiliśmy. O właśnie. Tak wygląda Dom Polski. Ci ludzie, którzy tam są, oni mówią po polsku, to jest bardzo dziwna polszczyzna, muszę powiedzieć. To znaczy taka kresowa, mniej więcej. Bar- bardzo to ciekawie brzmi. Bar- takich e, ciekawych słów używają również rower. Raczej używali bicykl na przykład, zamiast rower.
Też organizacja jest bardzo dobra, bo dzwonimy do tej pani. Ona mówi, no panowie, tam pod wycieraczką jest klucz do kuchni, a w kuchni na tamtej i tej szafce jest klucz do części sypialnej. To sobie weźcie. I rano zostawcie pieniądze w książce pamiątkowej. No, no ale że rano się długo zbieraliśmy, to zostaliśmy tych państwa i pogadaliśmy z nimi. No tutaj dojechaliśmy do miejscowości Târgu Neamț. Jak większość rumuńskich miast i to jest paskudne, a te chmury, które widać po lewej stronie, to są chmury deszczowe niestety. I z tych chmur padało na nas przez ponad dobę. W związku z czym tak spędziliśmy dwunastego lipca. Proszę? Nie, no na głos, proszę. Że jestem opalony, tak? E, jestem opalony, ale tutaj to jest jeszcze tak... E, no...
Umiarkowanie.
Mam, miałem i mam dalej bardziej kretyńską opaleniznę, tak muszę powiedzieć. Potem z Târgu Neamț ruszyliśmy w stronę y, naszego rumuńs- jednego z naszych rumuńskich celów, czyli szosy transfogaraskiej. Musieliśmy po drodze minąć przełęcz Petru Voda. A jechaliśmy wzdłuż takiego y, ładnego jeziora zalewowego. W Rumunii jest bardzo dużo jezior zalewowych, y, znaczy bardzo dużo, stosunkowo dużo jezior zalewowych, na których jest, y, na których są tamy i elektrownie wodne. To pan Ceaușescu sobie wydumał taką politykę. Dosyć się to chyba sprawdza, bo nie, nie jest chyba ten kraj tak zanieczyszczony. Co prawda trzeba było pozalewać wielkie tereny. No, trudno. Dojechaliśmy do Bicaz Cay. Błądziliśmy po tym Bicaz Cay. Um, no i y, to jest w okolicach wąwozu Bicaz już. No i tam y, w końcu szukaliśmy, gdzie by się tu rozbić, może na boisku szkolnym, pytaliśmy kogoś, czy możemy. Y, to nam odpowiedzieli, że niestety nie, a dyrektora nie ma. Szkołę. No to, to tak już mieliśmy w sumie wyjeżdżać, mówimy, no dobra, no to przejedziemy w wąwóz, wjedziemy na przełęcz Bicaz i gdzieś tam na przełęczy się rozbijemy. Jakoś to będzie, albo po drodze gdzieś może coś znajdziemy. W końcu podszedł do nas dziadek tego chłopaczka w środku, który jest na zdjęciu, i zaczął nam coś po rumuńsku tłumaczyć i, i, i tak gestem zapraszającym. No dobra, no idziemy, nie? Najwyżej chłopu odmówimy. Bywa. Człowiek nas zaprowadził na łąkę o nachyleniu no takim. No tak stanęliśmy nad tą łąką. Myślimy sobie, no chyba głupi. No ale dobra. Postaliśmy chwilę. Paweł w końcu mówi, ej chłopaki, ale tam są tarasy porobione.
Mówimy, no faktycznie są tarasy. Wtarabaniliśmy się na taki jeden taras z rowerami. Trzy rowery na, znaczy trzy namioty na jednym tarasie się zmieściły, wyspaliśmy się nawet. Gdyby nie to, że tam widać takie gołe skały, to, to są efekty działalności kamieniołomu. I ten kamieniołom działał. Działał bardzo, nawet w momencie, kiedy my tam spaliśmy. To znaczy gdzieś o trzeciej w nocy obudził nas pociąg, który przyjechał po kruszywo. No, ale wyspaliśmy się. Pojechaliśmy dalej do wąwozu Bicaz. Jest tak, to jest bardzo urokliwa droga. Ściany wąwozu mają ponad dwieście metrów.